Siema! Nie. Dobra, pokażę wam, bo... Bo nie wytrzymię. Macie. Okropny kolor. Zwracający uwagę na pewno. Chyba od kaski. No właśnie Audi sprzedałem, kupiłem Porsche. Maskę podnoś. Chcecie silnik zobaczyć? Dobra, a który, z której strony? Z przodu czy z tyłu wam podnieść? A, podniosę wam obydwie. Żeby nie było, że wam żałuję. Ja już wam podnoszę maskę, tylko... Czekaj, tu jest gdzieś... O, tutaj to jest. O, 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 poczekaj. Dobra. Ale jest petarda, nie? Jest petarda. Ten silnik. Jakby tutaj minimajka wrzucić? Nie, to chyba byłoby troszeczkę niehumanitarne, bo mogłoby to być gorąco delikatnie, mam takie wrażenie. No zamknij się, kurde. Dobra. Dobra. Miał być Gold Digger Prank? No już jedziemy. Z tyłu tak wygląda silnik. Z tyłu też go nie ma jak coś. Czy trochę go, trochę go jest, bo tutaj się wlewa olej, a tam płyn do czegoś tam. Nie będę tego podnosił, bo boję się, że coś złego wleję. Właśnie Porsche jeździ bez silnika. To jest największy plus, że ono w ogóle nic nie pali. Bo ani z przodu, ani z tyłu nie ma silnika. Manuala masz jełopie.
Daj hajsu, daj banknot do szczura.
Nie rozumiem.
Zanarek zdonatował dwa dolary.
A teraz mam manual ustawiony. Masz rację, kurwa, rzeczywiście. Bo ja na jedynce jechałem.
Szaman podkreślenie zdonatował dwa dolary. Kurwa załóż normalnie tego bukieta, bo kurwa wyglądasz jak jebany debil, żadna laska ci nie wejdzie.
Nieprawda. Bierzemy ją, czy nie, widzowie? Właśnie, może nie tę akurat. Właśnie nie mam zbyt dobrej, komfortowej pozycji do ataku. Rozumiecie, o co chodzi? Bo nie mogę podjechać tak na jej wysokość. Musiałbym wystawić głowę tutaj i krzyczeć. To jest takie... Ona słyszy? A właśnie, bo ja nie mam dachu. Kurwa.
Może słyszeć, oczywiście, no. Ale coś w tym jest, no. Ogólnie rzecz biorąc, to eksperyment społeczny. To nie jest yy, próba zrobienia z kogoś debilki. Bo wiadomo, że wszystkie dziewczyny, yy, może inaczej powiedzmy, większość dziewczyn wsiadłoby również do Sejaka, jakbym zaproponował przejażdżkę. I nie ma w tym nic dziwnego, że wolą przejechać się Porsche niż Sejakiem. Gdyby ewentualnie była taka, która nie wsiadłaby do Seicento, a wsiadłaby do Porszaka. To nie jest to w ogóle dziwne. To wcale nie chodzi o hajs. I o to, że lecą na szybkie fury. Wcale. Nie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, że po prostu one są laski, które zdecydowałyby się na przejażdżkę Porsche, a nie zdecydowały się na przejażdżkę Seicento, są fankami motoryzacji. Tylko i wyłącznie takie istnieją. Nie ma lasek, które lecą na hajs. A Wersow? Co z Wersow? No dobra, są. Ale to nie miało nic wspólnego jedno z drugim, jak coś. No o co ci chodzi, cymbale pierdolony, no? Pani przechodziła przez przejście. Przepraszam za wulgaryzmy, kochani widzowie, ale się uniosłem. Cześć dziewczyny, zawieźć was gdzieś może? O kurwa, policja z tyłu. Widzowie, był problem. Było to do dogrania. Kurwił się pan policjant. Dobra, to jest ten moment, widzowie. Atak. Przepraszam. Gdzie idzie pani, jeśli można się spytać? Gdzie pani idzie? A mo- chce się pani przejechać? Proszę. zero na cztery. Oj, pod... Podjedziesz mi? A cofniesz mi czy nie? Bo całe życie będę ruchał rękę, widzowie. Nawet Porsche mnie nie pomogło.
Się podoba. Przepraszam. Yy, wsiada pani? Czemu? zero na sześć! Tragedia. Chyba wzrokiem. Przepraszam.
Tak?
Podwieźć panią może?
Jeszcze raz.
Podwieźć panią może?
A nie, dzięki, bo ja idę na siłownię blisko.
To mogę porzucić do, do, na ten kawałek prosto. Spoczko.
Daj hajsu, daj banknot do szczura.
Bibal. Tchum.
X D zdonatował dwa dolary. Podjedź pod laskę i spytaj, czy pojedzie z tobą na Ribii.
Ribi?
Trzy zdonatował dwa dolary. Siema, dopiero co wbiłem i mam pytanie. Dzisiaj był na streamku ten cosplay Menela w twoim wykonaniu. Kurwa, weź zdejmuj ten jebany helmet na szczupaki, no ja pierdolę.
No, ja pierdolę, to jest bucket! To nie jest żaden helmet na szczupaki. No dobra, zdejmę bucketa. Chuj wam w dupę. Nie, dla, dlaczego mam a, ubrać ten bucket? Wiecie, ile lasek leci na łysych gości?
Daj hajsu, daj banknot do szczura. X D zdonatował dwa dolary. Ja pierdolę, co to kurwa jest pod tym kapeluszem rybackim, ty masz kurwa taką klacę, myślę, że jedynym sposobem na zabranie panienki na wycieczkę to wypierdolenie jej z tej pięknej klacy, pozdrawiam.
Tu.
Daj hajsu, daj banknot do szczura.
zero na osiem?
Potwopot zdonatował dwa dolary.
Ale mając helmet rybacki, nie wiedziałem, że byłem łysy.
Moja babcia ma sześćdziesiąt pięć lat i ogląda stream, powiedziała, że z chęcią by się przejechała z takim wnuczkiem. Daj hajsu, daj banknot do szczura. Zdonatował dwa dolary. Kurwa, przecież ty w tym samochodzie wyglądasz, jakbyś pracował w warsztacie i zajebał go na noc na przejażdżkę.
Pierdalaj! Dzięki chuj za dwa dolary. <laughs>
X D zdonatował dwa dolary.
Wilczenko, dzięki za subskrypcję.
Zakładaj mnie ten parasol na łeb, łysolu jebany.
Jedź na mieszkanie po koszulę i do M dwa? To się jechać po ten? Jechać po koszulę? Wyszłoby za pierwszym razem, tylko psy przeszkodziły bez kitu. Tak, tak. To, ale nie, szczerze to jedna była taka... A może ja się przejadę kawałek?
Hmm. Pepi happy. Idą jakieś dziewczyny dwie. No nie wiem, czy Adrian Polak Gold Digger to jest dobra piosenka, żeby zaprosić kogoś do środka. Uber? Nie zadziała. Przepraszam, czy zamawiali państwo Ubera?
Nie.
Okej. Poczekam na pasażerów.
Ale jak nie ma nikogo, to mogę jechać.
Zapraszam.
Ale nie mam aplikacji.
Nie przeszkadza mi to. I tutaj panią zdziwiłem. A i teraz jest strach w oczach.
No.
Mogę panią w kółko przewieźć.
Nie, ja, nie, ja potrzebuję na zabój.
Na Zabłocie. Nie ma problemu. Za darmo. Dzisiaj promocja za darmo. Zapraszam. Prowadzę transmisję na żywo. Promocja jest. Front kamerka, nie pokażę pani. Jak pani woli. Jed- jednodniowa promocja. Na darmowy przejazd. Dobra. Zjebałem? Nie, no, chciałem być fair. Ale by było okej. No mogę nie mówić, że stream, no ale też chciałem być w porządku, nie? Siema! No to Paris! <laughs>
O, ale beka. Takie przypadkowe spotkanie.
Ale przypadkowe spotkanie, trzysta siedemdziesiąt, a ty co tam masz?
czterysta?
trzysta siedemdziesiąt.
My mamy trzysta. To walimy?
Ciężko!
Dawaj, tu nie ma psiarni.
No dobra.
Oglądamy, oglądamy.
No to miło.
A to jeszcze z dziewczyną będziesz się ścigał.
No ja, ja też. Dobra.
Czy będziesz startował, także no.
No. I mieli tył.
Bez szans. Ej, a czterdzieści pięć się lepiej zbiera.
No, to jest czterobud, nie?
Tak.
No to jak?
Znaczy, nie, trzydziestka piątka to jest w ogóle.
To trzy pięć?
No.
Nie, bo ten chłopiec z lewej zaczął wyjeżdżać, a ja już, ja już w porach.
Ale nie, nie wiem, czy, nie wiem, czy A M G w ogóle. No, no, no. Nie, no jakby R S-ik by był, to...
Nie no, z tamtym wczorajszym resikiem to nie miałby szans.
To on jest z Krakowa? Nie wiedziałem, że z Krakowa.
Paris z Krakowa, tak.
Tak? A.
On z tą swoją jedzie?
Tak, no rzeczywiście. Ale tobie, że tak powiem...
A to jego dupa jedzie, nie?
<laughs> No tak.
<laughs> To się dziewczyna prowadzi.
Ale nie, no to ale mają dobre auto mają, bo to wiesz, mogą, mogą cię podgonić, a ja to kurde jadę tu, tam.
Co? A czemu? siedemdziesiąt max. Nigdy więcej. Nigdy więcej. Was też. To, to twój? To twój? <laughs> O, to miło. Ja też. Trzymaj się. Pa! Ostatnia. A i teraz porobieni. Zaczepiam laski? No właśnie zaczepiłem.
Koledzy, przepraszam, a no takiej pomocy troszeczkę.
Tak.
E, Kapuczyńska, ja, <laughs> ja potrzebuję pomocy.
W czym chce mi pan pomóc? A, ja też.
<laughs> Dobre, dobre.
No.
E, dyskutuję na ten temat, że ja potrzebuję ulicy Kapuczyńska. A no,
A, kapuc... Kapu... Kapu... Kapu...
Kapuczyńska.
Kapuczyńska. Kapucińska.
Mhm.
Kapucyńska.
Kapucyńska.
Dobre, dobre, dziękuję.
Dobra, sprawdź. Nie, on sprawdzi.
Dobre, dziękuję. Walisz kurwa chuja, no to
Nie walę, kurwa, w chuja.
No dobre, dobra.
No, po prostu się... No.
No, no, no.
Co mówiłeś?
To, to że słyszałem.
No mogę ci sprawdzić, jeżeli chcesz. Nieładnie jest pluć. Wieśniaku. No, idź na chuj. <clears throat>
Ojej, człowiek by chciał pomóc, a ten jeszcze się zapierdala.
Nie, bo ja się przejęzyczyłem trzy razy, autentycznie.
Ale nie, no, ale no, ale no nie idzie zrozumieć, co on mówi, no to, to się dziwi.
Ja nie byłem pewny na początku.
Ja też nie.
Na, na początku, rzeczywiście, pierwszy raz to było prześmiewcze, a później się trzy razy przejęzyczyłem.
Ale...
I próbowałem sobie uświadomić, co on mówi.
No tak, no.
Nie byłem pewny, czy kapuci... Kapucin... Kapucino?
No ja co właśnie, na początku zrozumiałem, Kapucyńska, jest coś takiego, nie?
Kapucyńska, no. A, no dobra. Jest R S. Siemano. Czyżby to był z, z kodem Paramaxil?
Sprzęgło, poczekaj, bo ja już nie pamiętam, jak się jeździ samochodem.
Ty...
<laughs> Poczekaj, no.
Jedynka, tak. Gaz, sprzęgło, gaz.
Dobra, dzięki.
O kurde!
Ty rzeczywiście, ale wiesz, że ja nie pamiętam, jak się jeździ samochodem. Poczekaj, możemy wrócić na parking na chwilę? No, dosłownie sekundę, dobra?
Mordo, jeszcze nie wyjechaliśmy z tego parkingu.
Ja wiem, ja wiem. Bo kwestia jest taka, że autentycznie nie pamiętam już, jak się jeździ samochodami ze sprzęgłem.
O.
To nie jest tak, że ja udaję.
Ale, ale a wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że jak ci dawałem samochód na początku, to powiedziałeś mi to samo z automatem.
Nie umiem... Tak, tak, tak.
I z automatem dalej nie umiesz jeździć, jak coś.
Nie, co ty mówisz? Czemu?
Jezu, wiesz co? E, pisa pisałem ci na F B i to mnie bardzo też wkurwiało nie jednego widza,
Proceed to turn right.
Co?
bo ciśniesz go na biegach wyżej i puszczasz gaz, a to powinieneś mu lekko odpuszczać, żeby on sobie zredukował. Jest taki, wiesz, taki dźwięk
Aha,
In four hundred
wkurwiający.
aha, no, no, no.
meters, keep right onto Józefa Konrada towards ninety-four.
Ty zostawiłeś otwarte okno w M dwa?
Hmm, Zawrotka.
No, zamy...
Nie, nie, przej- nie, nie przejmuj się konsekwencjami, jedziemy do przodu.
Nie, oni trolują. Mogę się założyć o stówę, że nie. Chcesz, chcesz się założyć?
A, plus to do Mazdy będzie, czy minus?
Ale...
Przyjmujesz zakład czy nie? Ja zakładam się, że zamknięte.
Szyby?
Tak.
Czym ja się z tym zakładać w ogóle?
Nie wiem, no bo przeczytałeś tę wiadomość tak, jakby to była prawda.
Ja im wierzę, ja im wierzę.
Okej.
Widzowie, no, widzowie się nie okłamią, już tutaj napisał. Dobrze.
No to co? No jak ci nie ukłamią, no to przyjmij.
Selioksik. Przecież to są szczerzy ludzie, z otwartym umysłem i z, i, i z pięknym sercem.
No tak, no. Tak, dokładnie. Jeżeli tak mówisz, to znaczy, że chcesz się założyć.
No nie, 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 nie. Teraz już wiesz?
Stay in the left two lanes.
No jestem pewny.
Manual w tym...
In one point eight kilometers, bear right
Ale to R S ósemka.
Tak, więc dlatego
onto Wojciecha Weissa.
Basterek zdonatował dwa dolary.
i nie jest za mocne. A powiem ci, że te trzysta...
Jak można dać furę z manualem szczurowi, który jedyne doświadczenie ze zmianą biegów miał na swoim rowerze? Nawet to mu nie wychodziło.
Nie wiem, o co ci chodzi. I teraz yy, wciskasz gaz. Yy, wróć, hamulec, wciskasz mocno i gaz do podłogi.
No jest.
Teraz lepiej klei. My odlatujemy pomału. Zwolnij, odlatujemy! Kurwa!
Nie słyszałem jeszcze.
Nie chcę umrzeć na streamie, naprawdę, nie chcę Na streamie, jak coś.
A gdzie wylądujesz potem?
Właśnie nie wiem, no jesteśmy w Niemczech, tak? Wolę w Polsce umrzeć, tak szczerze. Nie na jakimś niemieckim autobanie.
Fajne, to świstanie to.
Co to był ten świst?